Hej Olek, ja już Co się tutaj odwala? O, hej Aleksander, co robisz? Ja jestem na pracy. Złapałem właśnie bandytę, który okradł materiały wybuchowe, a nie mogę w ogóle się niego wydłużyć, gdzie one są. Możesz mi czymś pomóc? No, może spróbuj go innej strony? Wiesz, na to nie padłem. Co ty wyprawiasz? No co, kazałeś mi go znaleźć z innej strony przecież, Aleksander. Tak, ale nie kazałem ci go całować! To mogłeś jaśniej mi powiedzieć. To po co ja tego gościa całowałem? A bo ja wiem. Hara, czemu się śmiejesz? A no chyba się śmieję, że się nim pocałowałem. A właściwie co ona to robi?
Dobra, dobra, powiem wszystko. Tylko nie całuj mnie już, błagam.
O, jednak zadziałało, Aleksander. Dziękuję. Z kim ja tutaj żyję? Aleksander na pewno nie chce z nami iść na ryby? Czemu teraz taki cichy jesteś? No odpowiedz. Dobra, jak nie chcesz iść na ryby, to ja pójdę z Harą. Obiecuję, że się już nie zgubię. I obiecuję, że nie będę całował już więcej ryb. Żeby nie zmieniły się ludzi. Już wiem, że mam ich nie całować, Aleksander. Olek czasami jest po prostu niemożliwy. Ech, idę się umyć i idę spać. Hmm? Wiadomość od Olka? Dobra, co tutaj piszę? Aleksander, przyjdź, proszę, zgubiłem Harę. Jak mógł zgubić Harę? Dobra, Olek, jak zgubiłeś Harę? Powiedz mi to, ja nie rozumiem. Aleksander, to tak było. Ja po prostu poszłem z nią na ryby, a ona nagle napisała mi na kartce, że coś ją zżywa. I skoczyła do wody, a ja chciałem pójść za nią, ale nie mogę tak długo wstrzymywać oddechu. A byliśmy nad tą czaszką. Za co? No, byliśmy na tej czaszce, ale spokojnie. Chyba nie umrze po prostu braku tlenu. Olek, czy ty sobie zdajesz sprawę, że ta czaszka to po prostu miejsce, w którym dzieją się najdziwniejsze stwory? Zapomniałem. Matko, teraz Hara zabijesz się. Myślałem, że cię to nie obchodzi. Nie obchodzi mnie to, ale wiesz, co zrobi jej matka, jak się o tym dowie? A, no racja, zabije nas. Bardziej chyba ciebie. No ty ją tam puściłeś. Matko, właściwie czemu ja ciebie puściłem? Proszę, uratuj Harę. Dobra, uratuję ją, ale następnym razem macie nie pływać na jakieś dziwne terytoria. Rozumiemy się? Dobra, dobra, tylko uratuj ją. Już idę więc. Ale to się strasznie dzieje. Hara umarł, umrze. A co się stanie, jak mój brat umrze? Przecież ja go zdradzę, ja go nie chcę zdradzić. To jedyna osoba, jaką mam. To jest jedyna osoba.
Dobra, powinniśmy przeszukać jeszcze tą jedną osobę. Dobra, gadaj, co wiesz o tych bombach. Czekajcie, to puka do drzwi. Pójdę zobaczyć to, okej? Pani Dreamur, co pani tu robi? Przyszłam po moją córeczkę Harry. Gdzie ona jest? No cóż, taka mała sprawa. Co? Co się stało? I czemu płaczesz? Wiem, gdzie ona jest, ale spokojnie. Nic złego się jej nie stanie przecież. Co się ją stało? Ona. Co? Zraniła się? Coś się jej stało? Czy została porwana? Zraniła się? Zrobiła sobie kuku? Czy cokolwiek wie, gdzie ona jest? Spokojnie, pani Dreamur, nic się jej nie stało. O, to gdzie moja córeczka? Poszła lepić bałwana. Bałwana? Ale nie ma śniegu. Znaczy, poszła lepić barana.